To jeszcze nie czas pełni prac polowych, ale z pewnością czas na przygotowywanie wniosków o unijne dofinansowanie. W połowie marca rozpocznie się składanie dokumentów w sprawie dopłat bezpośrednich. To z nich korzysta najwięcej polskich rolników, milion trzysta tysięcy gospodarstw rocznie.
Szczególnie myślę, że to jest dla małych i średnich gospodarstw jakiś dobry zastrzyk gotówki.
Mamy stagnację w cenach. Wie, wiemy, że są różne tam wzrosty i upadki tych cen. Natomiast ona generalnie jest mało opłacalna, ta produkcja, i tutaj wsparcie jak najbardziej.
Unijne fundusze na rolnictwo. To o nie toczy się teraz największy bój. Część państw chce bowiem wprowadzenia oszczędności w unijnym budżecie w najbliższych siedmiu latach. I to może także dotyczyć pieniędzy na wspólną politykę rolną. W Warszawie ministrowie rolnictwa ośmiu państw Trójmorza podpisali deklarację, w której podkreślają, że nie ma ich zgody na cięcia w unijnym budżecie na rolnictwo.
Tu pierwszy raz właściwie jest sytuacja taka, że nasza część Europy jest solidarna i mówi: razem występujemy. Nie damy się jak ryby z saka po kolei wyjmować.
Polska domaga się też wyrównania dopłat bezpośrednich dla wszystkich rolników we wspólnocie.
Do tej pory cały czas było mniej. Ta różnica może nie była już tak bardzo wielka, bo to jest różnica około dwadzieścia jeden euro do hektara, ale mimo wszystko chcielibyśmy, aby także i ta luka, która jeszcze do tej pory pozostawała, została zamknięta.
Unijny budżet na dopłaty to teraz prawie sześćdziesiąt miliardów euro. Jednak polscy rolnicy otrzymują znacznie niższe dopłaty niż farmerzy z Niemiec i Francji.
Tak samo pracujemy, tak samo utrzymujemy rodziny i, i te pieniądze by się przydały.
Eksperci z branży podkreślają, że różnice technologiczne między krajami tak zwanej starej i nowej Unii już nie istnieją.
Nie ma powodów, biorąc pod uwagę nawet obowiązujące stare kryteria przydziału tych środków, aby Polska w jakikolwiek sposób miała być gorsza od Niemiec, Francji, Belgii, Holandii.
W walce o wyrównanie dopłat Europa Środkowo-Wschodnia ma jeszcze jedną ważną kartę przetargową, podkreśla unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski.
Złożone. Tak się składa, że akurat Europa Środkowa i Wschodnia, kraje tego regionu, e, zachowały bardziej zrównoważone rolnictwo i mają wielkie szanse w związku z Zielonym Ładem no, być tutaj liderami tych, tych przemian.
To właśnie ekologiczne rolnictwo chce w nowym budżecie szczególnie wspierać Komisja Europejska. Małgorzata Gałka, Panorama.